Friends in Paldea. W ogóle jakiś... Mam wrażenie, że tu jest bardzo dużo kart. Chyba mamy jakiegoś errora, bo mamy aż trzynaście, słuchajcie, kart. Tak czułem jak w dłoni, że właśnie coś się nie zgadza. Prismatic Evolutions to bez dwóch zdań najbardziej wyczekiwany dodatek ery Scarlet and Violet. Hype na ten set jest również w pełni uzasadniony, ponieważ jego poprzednik, jakim był Evolving Skies, miał najbardziej ikoniczne karty ewolucji ostatniej dekady. Produkty z tego dodatku są wypuszczane falami aż do trzeciego kwartału tego roku, a my dzisiaj otworzymy sobie aż cztery różne rodzaje i zobaczymy, który produkt dropi najlepiej. Premiera tego dodatku była już jakiś czas temu. Jesteśmy lekko spóźnieni, jeżeli chodzi o wypuszczenie tego filmiku. Nie będę ukrywał, że trochę na początku się zniechęciłem, patrząc na to, jak dropi ten set, a dropi niestety niezbyt dobrze. Jednak chciałbym to przetestować na własną rękę i zobaczyć, czy jest w tym ziarenko prawdy. Ja osobiście nie otwierałem jakieś nie wiadomo jakie ilości tego dodatku. Może dotychczas to były dwa E T B-ki i dwa poster collection boxy, więc przekonajmy się tym razem wspólnie na tym kanale. Ale zanim zaczniemy, mała i krótka przypominajka. Jeżeli podoba wam się content, który tworzę, nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem, tak żeby algorytm YouTube'a zaczął lepiej promować nasze filmiki. Tak więc, moi drodzy, nie ma dalej co przedłużać. Let's go! Na początku zaczniemy sobie od tak zwanych tech stickerów, czyli mamy tutaj trzy boostereczki, są one wypuszczone również z kartami promocyjnymi oraz naklejkami. Mamy tutaj, no, trzy boosterki zawarte, tak jak wcześniej wspominałem. I jest Sylveon, mamy tutaj Leafeona oraz Glaceona, czyli łączna ilość to aż dziewięć boosterków. Zobaczmy, zobaczmy jak to jest naprawdę z Prismatic Evolutions. Może być różnie. Mówi się, że drop rate niby jest taki sam w tych wszystkich holidayowych setach, czyli tak jak to było w przypadku um, Paldean Fates czy Shrouded Fable. Nie jestem do tego tak bardzo przekonany, ale nie chcę też również negatywnie jakoś zaczynać tego, ten opening, więc pozwólcie, że sami się na własnej skórze właśnie przekonamy, jak to wygląda z tym drop rate'em. Niemniej jednak Trzeba powiedzieć, że em, te S I R-ki są naprawdę niesamowite. Piękne ilustracje. Łączna ilość tych S I R-ek, o ile się nie mylę, w tym secie to aż trzydzieści trzy sztuki. Wiadomo, że ewolucje są najdroższe. Jeżeli chodzi o te mniej droższe Special Illustration Rare'ki, to macie na przykład maski, macie Roaring Moona, e, Iron Valianta i tak dalej. Tak więc słuchajcie, zacznijmy sobie od tych tech stickerów. Lecimy od razu z pierwszym boosterkiem. Jestem taki trochę nerwowy, muszę przyznać, e, z tego względu, że bardzo długo czekaliśmy na ten set. Evolving Skies miał premierę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, chyba końcówka dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a z kolei e, Prismatic Evolutions było wydane z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego piątego, więc, em, jest, e, mała, <laughs> jest, znaczy mała, jest spora, spore, jakby to ładnie określić, taki przestój, zastój mieliśmy pod względem właśnie takich setów typu premium. Mamy Applina, jest to nasz pierwszy dropik oraz Sylveon Holo. Sylveon, Sylveon, Sylveon. Sylwek tak zwany. Te karty pokroju Pokeball, właśnie może też warto o tym wspomnieć, em, można traktować trochę poniekąd jak karty Baby Shiny z Paldean Fates, ponieważ dropią one bardzo podobnie, w sensie jeżeli chodzi o ilość i ogólny drop rate. Dragapult E X to jest właśnie też kolejna rzecz, o której można wspomnieć. Pewnie niektóre karty kojarzycie z poprzednich setów, takich jak w tym przypadku Dragapult E X był wydany. Jest to karta reprintowa z dodatku Twilight Masquerade. Jest sporo właśnie takich kart re-, reprintowych, więc um, mamy na przykład właśnie kolejną reprintową kartę. Jest to Heart Mask, Heart Flame Mask Ogerpon E X. Również bardzo ładna ilustracja, ale wiadomo, nas najbardziej interesują Master Ballki i interesują nas, e, Special Illustration Rareki. Szkoda, że tutaj tych Illustration Rarek nie ma. To jest jednak minus tego setu. Oni sobie chyba gdzieś tak, s-, no, tworząc ten dodatek, powiedzieli, że okej, nie będzie tych Illustration Rarek, będą właśnie te Master Ballki, będą te Pokeball, Reverse Holofoil karty. Czy to jest dobrze, czy źle? Uważam, że jednak być powinny tutaj, ale jest jak jest. Słuchajcie, mamy kolejną maskę. Jak na razie oddaje fajnie, bez jakiegoś większego dropa. Mamy kolejnego Ogerpona E X, więc jestem jak na razie miło zaskoczony, że w ogóle chociaż coś nam dropi z tego setu, bo patrząc po innych, czy patrząc to, em, co otwieraliśmy na breakach, to nie dropiło nam tak fajnie. Mamy Noibat w reversie, Jolteon oraz Groudon. Słuchajcie, zostały nam dwa boosterki z tego setu. Tak jak widzicie, <laughs> trzeba, trzeba się trochę streścić, ponieważ mamy spore ilości tych boosterów do otwarcia, do otworzenia. Mamy Great Tusk, Pokeball, Houndour oraz Ryczący Księżyc, A K A Roaring Moon. Kolejna karta pokroju Pokeball. Więc ostatni boostereczek Prismatic Evolutions. Może, może tym razem się coś uda fajnego. Chociaż niech ta Master Ballka wyleci, będę szczęśliwy. Albo trener. Trener też jest, też jest ok. Też bardzo chętnie go przyjmę. Mamy Great Tusk, Carmine, Professor Sadas, Vitality, Slowking, Noibat oraz Munkidori. Niestety to by było na tyle, jeżeli chodzi o te trzy paki. No i jeszcze tak podglądowo macie tutaj, e, te trzy karty promocyjne, które są zawarte. Między innymi właśnie bardzo ciekawa ilustracja Leafiona. Mamy Sylwiona, Słodziak mały oraz jest Glacek, A K A Glaceon. Kolejnym produktem, który sobie otworzymy, to będą poster collectiony. Takie poster collectiony mam również, em, dwa w swojej kolekcji. Znowu mamy trzy boosterki, o ile się nie mylę. Tak, trzy karty promocyjne, trzy karty, trzy booster paki mamy, kartę z kodem oraz jest, e, posterek z, no, z ewolucjami zawartymi w tym secie. Tak więc otwórzmy to sobie. Śmieci! Trzy boosterki, bardzo ładne karty promocyjne. Je zaraz trzeba będzie sobie zasliwować. No i drugi poster collection również trzeba go otworzyć. Znowu mamy trzy boosterki. Uff! A, tyle śmieci. To jest masakra, ile śmieci tutaj się produkuje. Właśnie w tych boksach, ale jest jak jest. Mamy Flarka, jest i Jolteon oraz Wapek jako Black Star Promo. Tym razem na ostrzał mamy, tak jak mówiłem, sześć boostereczków. Zaczynamy z boostereczkiem numer jeden. Duskull, Houndoom, Dreepy, Miltank, Glass Trumpet, Binding Mochi, Exeggutor, Slowpoke w reversie, Larvitar w reversie oraz Fezandipiti T P T T T T P jako karta holograficzna. Boostereczek numer dwa. Chociaż jedną S I R-kę fajnie byłoby wyciągnąć. Naprawdę, ja nie mam żadnych oczekiwań wo-, o, wobec tego dodatku, nawet jak otwierałem go, yy, sam z szefową w czterech ścianach, no to nie mieliśmy absolutnie żadnych oczekiwań. Nie było ani jednej wydropionej, fajniejszej ilustracji. Jedynie Master Ballki, tam chyba trzy Master Ballki były łącznie, więc Czas najwyższy, żeby coś w końcu z tego dodatku wyciągnąć. Nie będę ukrywał, że bardzo bym się ucieszył. Nawet jakbyśmy mieli jakąś głupią maskę. Znaczy głupią, nie głupią, po prostu jakby była maska. Jakakolwiek S i R K, to już będę happy. Grunt to jest podejście, uważam, najważniejsze jest podejście, żeby nie mieć właśnie, nie mieć właśnie takich wygórowanych oczekiwań, bo wtedy wiadomo, można się e, troszkę zniechęcić do tego hobby, można się zawieść, a tego byśmy nie chcieli, tego byśmy nie chcieli. Mamy Spritzee, jest i Slowpoke, Duskull, Cottonee, Technoradar, Carmine, Great Tusk, Great Tusk Reverse, Fezandipiti ponownie oraz Kodzik. Brutalnie, jak na razie leci nam <laughs> brutalnie. Chyba najgorzej. Te stickery były dużo lepsze, no ale zobaczymy. Goldeen, Hotwood, Amaris, Fufro, Rescue Board, Suicune, Buddy Buddy Poffin, Professor's Research oraz Roaring Moon. No i ostatni boosterek z tych Poster Collection. Friends in Paldea. W ogóle jakiś... Mam wrażenie, że tu jest bardzo dużo kart. Zaraz zobaczymy. Bo tak jakoś inaczej się... Takie, tak, takie jakoś grubsze mi się to wydaje. Zaraz zobaczymy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście kart. To nie jest chyba norma. trzynaście kart. Chyba mamy jakiegoś errora, bo mamy aż trzynaście, słuchajcie, kart. Tak czułem jak w dłoni, że właśnie coś się nie zgadza. Ale mamy, słuchajcie, okej, mamy trzy do, <laughs> mamy trzy dodatkowe, mamy, słuchajcie, trzy dodatkowe karty, niestety bez dropa, ale karty były zawarte. Uff. No i kodzik dla was, moi drodzy. Kolejnym produktem, który sobie otworzymy, to są Binder Collection. Mamy tutaj łączną ilość pięciu boosterków oraz e, zawarte są em, albumy. Jest to binderek, bardzo fajny binderek, ponieważ mo może on pomieścić aż dziewięć kart na jednej stronie, dwadzieścia jeden stron, więc em, naprawdę fajnie, że coś takiego dodali. Dobra, czas na otwarcie. Binderek prezentuje się właśnie tak. Naprawdę fajnie zrobiony. Jakość jest niczego sobie. No, ale nas najbardziej wiadomo, co interesuje. Nas najbardziej interesują boostereczki. A mamy ich aż pięć sztuk, czyli łączna ilość to dziesięć. Tak jak Poster Collection e, boxy nam za bardzo nie oddały, zobaczymy, czy te binder boxy nam oddadzą. Mamy dziesięć boosterków. Czas start.
Riolu, Professor's Research, Duskull, Houndoom, Lacey, Exeggutor, Binding Mochi. Mamy, słuchajcie, Pokebolkę, Exeggutora oraz Sandy Shocks. Jest drop, a nawet dwa dropy. Normalnie rzecz niespodziewana, <laughs> że aż double trouble, mamy aż dwa dropy, chociaż zdarzało się chyba, że, że nawet trzy dropy można było wyłowić z takiego oto boosterka. Mamy Bronzor Aromatisse, Aromatisse, tak jest, Rescue Board. Mamy profesorka Shaymin, Houndoom, Hawlucha oraz Leafeon. Ten boostereczek okazał się pusty, ale dobrze jest przetestować każdego rodzaju produkt, bo wiadomo, że każdy produkt ma swój większy bądź mniejszy drop rate. Coś tu chyba się świeci. Mamy Leafeona E X, tak jest. Mamy kolejną kartę, e, może nie full artową, ale, ale za to z ewolucją. Jest i Leafeon. Też trzeba się z takich rzeczy cieszyć. Pinsir, Larvitar, Houndour, Dusclops, mamy Heatrana, Rescue Board, Janinka oraz Okidoki Holo. A jak wasze odczucia związane z tym dodatkiem? Raczej fajne czy takie gorsze? Dajcie znać na dole w sekcji komentarzy. Jestem bardzo ciekaw, jak wam podropiło. Czy mieliście na przykład jakiegoś godpacka, bo wiem, że z tego dodatku można również wydropić godpacki. Są te mniejsze godpacki, gdzie są tylko trzy S i R-ki zawarte, ale są również godpacki, gdzie są zawarte cztery takie karty. Mamy, słuchajcie, błąd w Matrixie. Dwa razy Leafeon E X nam się tutaj natrafił. Dusclops, Sneasel, Exeggcute, Larry, Diplim, Area Zero. Mamy tutaj Regigigas oraz Okidoki. Trzy ostatnie boostery. No to jest chyba produkt, który obok tych tech stickerów wydropił nam najlepiej. Okej, mamy, słuchajcie, Ortegę. Jest to pierwszy trener z tego setu w naszych rękach, w naszym posiadaniu. Więc jakieś małe zwycięstwo można byłoby, można byłoby to określić jakimś małym zwycięstwem. Słuchajcie, lecimy z dwoma ostatnimi. Mamy Duraludon, Black Belt Training, Bronzor, Professor's Research, Pyroar, Buddy Buddy Poffin, Seaking, Great Tusk, Rotostick oraz Blood Moon Ursaluna. I ostatni booster. Magia ostatniego boostera. Zobaczymy, czy nam się coś tutaj poszczęści. Pinsir, Black Belt Training, Professor Sada, Great Tusk, Suicune, Dreepy, Drippy oraz um, Wapek. Niestety, niestety Tutaj ostatniej magii, magii ostatniego boostera nie było. Ale też nie można powiedzieć, że było jakoś źle. Mamy tego, or-, mamy tego, albo tą, to, tego, temu, teno. Nie wiem, jak to się teraz wymawia, ale mamy to coś, mamy Ortegę, mamy Sandy Shocks, jedną Pokebolkę, Executora oraz błąd w Matrixie, czyli dwa Leafeony. Ostatnim produktem, który idzie na ostrzał, to jest taki Elite Trainer Boxik, który zawiera aż dziewięć boosterów. Mamy przekładki, e, mamy kartę promocyjną z Eevee, mamy kostki oraz wszystko to, co oczywiście nam do szczęścia jest potrzebne. No i sleeve'y, które wiadomo, świetnie się nada-, nadają do gradingu kart. Tak więc otwieramy, moi kochani. W ogóle tak mi się wydaje, że powinniśmy zacząć od tego produktu kręcić, bo tu przynajmniej możemy sobie zobaczyć, co się znajduje w środku, ale wiadomo, nas najbardziej interesują, kochani, te karty, które są tutaj zawarte. Tak, to byłoby pewnie mądrze, <laughs> jakbym zaczął od, od tej książeczki. No i wiadomo, słuchajcie, król wszystkich króli. Mamy tutaj Umbreona i X. Tak więc, tak więc tak, ale my dzisiaj od dupy strony, czyli jeszcze raz. Mamy dziewięć boostereczków, kostki, markery, karty energii, sleeve'y. No i słuchajcie, creme de la creme tego produktu, czyli jest to karta promocyjna z Eevee i przekładki. Uff, dobra. <laughs> Widzicie, jak ciężko tutaj o to cokolwiek dobrego. Ten set po prostu jest brutalny. Ja już od początku wiedziałem, że coś takiego będę miał. Że znając moje szczęście przy dropieniu w ogóle dla siebie jakichkolwiek kart, nie licząc Terastala, bo Terastal mi naprawdę fajnie oddał jako chyba jeden z nielicznych setów, dlatego mam taką więź emocjonalną do tego Terastala. W ogóle co się tu dzieje? Mamy z... cały komplet rotostików. <laughs> O, mamy, słuchajcie, tak jest! Mamy złotko! Wow! Wow! Jestem normalnie w szoku. Jestem normalnie w szoku. Mamy pierwszy jakiś taki bardziej chyba sensowny drop z tego setu. Zaraz zobaczymy, jak wygląda tył. A tył, moi drodzy, no tak, no to jest typowy Prismatic. Nie będę ukrywał, że i tak pokuszę się o jakiś grade, ale mamy jakiś drop. Nie spodziewałem się tego, muszę przyznać. Złotka ponoć dropią gorzej niż Special Illustration Rare'ki. Ponoć. Nie wszystko coś, co, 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 co znajdziecie w internecie się zgadza i jest prawdziwe, ale ponoć tak jest. Fezandipiti, więc mogę powiedzieć, że chyba Etebek nam w chwili obecnej najlepiej oddał. Chociaż wiadomo, to jest też czysta losowość. Zdarzy się tak, że możecie otworzyć pięćdziesiąt E T B-ków i nic tam nie będzie, a może się okazać, że otworzycie jeden i będziecie mieli od razu Godpacka albo Umbreona w S I R C, cokolwiek. Więc um, bądźcie na to przygotowani, że jasne są produkty, które dropią lepiej i dropią gorzej, w szczególności w tych zwykłych, base'owych setach, nie holidayowych setach, ale okej. Słuchajcie, jak na razie, jak na razie E T B góruje. Ale właśnie do czego dążę, em, w tych zwykłych dodatkach macie, zazwyczaj mówi się, że booster boxy dropią lepiej, czy tam sleeve boostery i tak dalej, ale no w tych, w tych, w tych, w tych setach, póki jeszcze nie mamy booster bundli, to trzeba się cieszyć z tego, co się tak naprawdę ma. I jestem w chwili obecnej w szoku, że ten E T B w sumie tak nam oddał, że gdzieś tam ten złoty Terapagos, gdyby to był złoty Pikachu, to już w ogóle byłoby mistrzostwo świata, ale, ale jest to złotko, nie mogę narzekać, nie mogę narzekać, no. Powiem wam, że trochę humor mi się poprawił. Mamy, słuchajcie, wędkę, mamy Eevee oraz Munkidori. Nie jest źle, nie jest źle. Ja chyba, chyba jeszcze może jednego w życiu E T B K <laughs> otworzę z tego dodatku. Może się, może się to wydarzyć. Dobra, mamy Seaking, Kieran, Exeggutor, Professor's Research, Dipplin oraz Dudunsparce. No i kodzik dla was, moi kochani. Słuchajcie, przyjrzyjmy się dropom, które mamy z tego E T B-czka, a jest tego całkiem sporo, powiem wam. Mela i Terapagos ewidentnie zwycięsko. O ile się nie mylę, łącznie otworzyliśmy trzydzieści cztery boostery. O ile moja, moja matematyka się zgadza. Słuchajcie, na trzydzieści cztery boostery tak prezentują się dropy. Więc trochę tego jest, trochę tego mam w łapie. No trzeba liczyć też te karty promocyjne, bo one też tutaj dodają jakiejś wartości temu, co udało mi się wyciągnąć. Ale z tych sensowniejszych dropów niestety nie mieliśmy ani jednej masterbolki. Było parę pokebolek. No i były dwa, było dwóch trenerów i było jedno złotko. Czy finalnie mi się to opłacało otwierać? Słuchajcie, to jest pytanie, na które wam nie jestem w stanie odpowiedzieć z tego względu, że każdy, że to jest bardzo indywidualna kwestia. Każdy musi sam wiedzieć, na co go stać, czy stać go na otwieranie w dniu dzisiejszym, czy w dzisiejszych czasach na Prismatica. Raczej ten dodatek nie będzie taniał, to mogę wam już powiedzieć. Em, raczej te boostery będą tylko drożeć. Moje osobiste odczucie jest takie, że Jeżeli, jeżeli nie musicie, to, to nie otwierajcie tego dodatku w dużych ilościach, bo ciężko tutaj o jakikolwiek cashback. Karty też nie są jakoś drukowane w nie wiadomo jak dobrej kondycji. No i tak jak widzicie, nie dropi to całkiem fajnie, tak więc dziękuję wam jeszcze raz za to, że dotrwaliście ze mną do samego końca, moi drodzy, dziękuję, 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 a my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.